Witam Państwa bardzo serdecznie. Będę miała przyjemność opowiedzieć Państwu o moich badaniach, które przez kilka lat prowadziłam, jednocześnie pracując w Muzeum Historycznym Miasta Krakowa. I pomimo upływu czasu, jak się Państwo za chwilę przekonacie, te badania były kilka lat temu prowadzone. Myślę, że po pierwsze tematyka jest wciąż aktualna, a jednocześnie jest mi miło po raz pierwszy w ogóle publicznie prezentować ten temat. Powiem krótko identyfikując w ogóle temat, dlatego że to jest temat, który nie występuje szerzej w literaturze zarządzania i właściwie tego typu badania nie były wcześniej prowadzone. Stąd pierwsze, o czym chciałam powiedzieć, to w ogóle określenie skali zjawiska, znaczy wykorzystania narzędzi zarządzania strategicznego w muzeach publicznych. Powiem trochę o zastosowaniu i powiem trochę na temat praktyki, dlatego że moje badania były przede wszystkim w oparciu o doświadczenia stosowania strategii w muzeach publicznych, ale myślę, że ze względu na podobieństwo i na w ogóle funkcjonowanie w otoczeniu prawnym, te wnioski z badań, które dotyczyły muzeów, można też potraktować szerzej w skali w ogóle sektora funkcjonowania instytucji publicznych. I powiem troszeczkę o znaczeniu, jakie znaczenie dla zarządzania, dla zarządzających muzeami ma stosowanie zarządzania strategicznego. W swoim wystąpieniu, jak również w swoich badaniach skupiałam się na procesie strategicznym, czyli chciałam się dowiedzieć, jaką rolę odgrywa proces zarządzania strategicznego w rozwoju muzeów. No i właśnie o czym wcześniej mówiłam, w ogóle jaka jest skala stosowania zarządzania strategicznego. Jeśli mówię o zarządzaniu strategicznym, to mam na myśli proces, na który składa się tworzenie strategii oraz jej wdrażanie, czyli realizacja, który składa się z opisanych w literaturze etapów, które tutaj tylko wspomnę. To jest przeprowadzenie analizy otoczenia, określenie misji muzeum, określenie wizji, można to określić albo pomija się ten etap, wyznaczanie celów, określenie sposobów ich realizacji. Zatem przedmiotem mojego badania jest proces, czyli coś, jak się coś dzieje, a nie treść tych dokumentów. Znaczy oczywiście trochę musiałam tej tematyki dotknąć, natomiast ze względu na ograniczony czas nie będę dzisiaj mówić zasadniczo o tym, jakie były treści tych dokumentów strategicznych. No i jako obszar badań to są muzea publiczne w rozumieniu ustawy o muzeach, która właśnie definiuje, czym jest muzeum publiczne.
Badałam ten temat na różne sposoby i też przez kilka lat. Przede wszystkim zaczęłam od analizy danych zastanych i to właśnie po pierwsze, że niewiele, jeśli chodzi o ten temat od strony badawczej się dzieje, raczej mamy do czynienia z taką literaturą poradnikową, znaczy jak dobrze napisać strategię i dlaczego w ogóle powinno się to robić. W związku z tym pierwszym było w ogóle ustalenie, identyfikacja, czy ustalenie, czy strategie występują w muzeach, czy jest to narzędzie stosowane, a jeśli tak, to w jakim zakresie. Objęłam badaniami wszystkie wówczas około 350 muzeów. Dopiero w drugim etapie moich badań, czyli ankieta elektroniczna była skierowana do wszystkich publicznych muzeów, natomiast potem, kiedy się okazało, ile tak naprawdę jest tych dokumentów, jakiej jest skala tego zastosowania, o czym jeszcze za chwilę, no już siłą rzeczy musiałam dokonać selekcji. Ten drugi etap, czyli prowadzenie wywiadów, to już się dokonywało w wybranych muzeach. Rozmawiałam przede wszystkim z dyrektorami muzeów, ale tam w niektórych muzeach też miałam okazję poznać osoby, które wspierają dyrektorów w tym procesie. Rozmawiałam także z organizatorami, jaka jest perspektywa, jakie jest dla organizatorów muzeów znaczenie procesu strategicznego. Tych wywiadów było o wiele, wiele mniej, ale rozmawiałam, można powiedzieć, na każdym szczeblu z przedstawicielami Wydziałów Kultury gminy, województwa, no i w ministerstwie. Osobno potraktowałam Muzeum Krakowa z dwóch powodów. Po pierwsze, ze względu na to, że to był proces, w którym mogłam uczestniczyć, dlatego że przez wiele lat pracowałam w Muzeum Krakowa i zajmowałam się zarządzaniem strategicznym, koordynowałam pracę tworzenia i realizacji kolejnych strategii. I drugie, że w toku badań ustaliłam, że właściwie Muzeum Krakowa było pierwszym muzeum, które stworzyło swoją strategię i w sposób konsekwentny korzysta z narzędzi zarządzania strategicznego do chwili obecnej. Zanalizowałam w tym studium przypadku okres od 2004-2005, kiedy była stworzona pierwsza strategia, jak się okazało, pierwsza strategia w sektorze muzeów, aż do roku 2019. Zatem obszar, czas, kiedy objęty badaniem, to były lata 2016, właściwie do roku 2021. Z punktu widzenia tego, co się stało później, <laughs> może to mieć znaczenie, dlatego że właściwie moje badania były jeszcze przed pandemią. Tak? Pandemia również w zarządzaniu bardzo dużo zmieniła, a także zmieniła w zarządzaniu strategicznym. Co się udało ustalić w toku badań? Przede wszystkim, że zarządzanie strategiczne jest obecne w działalności muzeów, ale nie jest rozpowszechnione. Nie ma żadnych wytycznych prawnych mówiących o tym, że tak powinno być. W związku z tym Okazało się w toku badań, że tak, 15 muzeów publicznych ma sformułowane misje, przy czym misje, które traktuje jako element zarządzania strategicznego. Słowo misja pojawia się w wielu kontekstach. Ja w swoich badaniach definiuję je jako główny cel funkcjonowania organizacji, w tym przypadku muzeów. Najwięcej tych misji miały sformułowane muzea państwowe, a wśród muzeów samorządowych muzea gminne, przy czym to były muzea duże, to znaczy w sensie w gminach, w miastach na prawach powiatu. Wiele, wiele mniej muzeów w ogóle określiło swoje wizje, ale też trzeba zaznaczyć, że w literaturze element tworzenia wizji jako takiego obrazu docelowego, dokąd się dąży w tym procesie strategicznym, nie jest wskazywane jako obowiązkowe. No i udało mi się ustalić, że w tym czasie 35% muzeów, 35%, przepraszam, nie procent, tylko muzeów posiada strategię, czyli jakieś około 10%, z czego mogłam się zapoznać w toku badania, przeczytać 29 z nich. W efekcie okazało się, że analizując tą grupę wszystkich muzeów publicznych i kolejnych etapów procesu, większość muzeów zatrzymała się na tym etapie formułowania misji. To jest wskazywane jako jeden z pierwszych elementów tworzenia, nie kontynuując dalej działań dotyczących np. analizy otoczenia, wyznaczania celów strategicznych. W związku z tym misje są jedynym takim widocznym elementem w ogóle stosowania zarządzania strategicznego. No i przede wszystkim okazało się, że to zarządzanie strategiczne jest stosowane w muzeach dużych, które na potrzeby tego badania zostało zdefiniowane jako muzeum, które posiada oddział lub oddziały, zatrudnia powyżej 50 pracowników, których najczęściej organizatorem jest samorząd gminy lub województwa, trochę też było muzeów współprowadzonych z ministerstwem. Jaka jest teraz specyfika zarządzania strategicznego, jeśli chodzi o muzea? Tu trzeba wskazać przede wszystkim na związki z prawem. Ustawa o muzeach wyznacza zasadnicze funkcje, czym muzea się zajmują. No i to się przekłada potem w dokumentach strategicznych na wielość celów strategicznych, no bo jeżeli do każdego z tych funkcji, które tu są wskazane, zacytowane z ustawy, wskazujemy jeden czy dwa cele, co ma się zadziać w konkretnym muzeum w tym zakresie, no to już mamy tych celów 8, 10 na przykład. Jeśli mówimy o misjach, to bardzo często w tych misjach widać odniesienia do ustaw, do ustawy o muzeach i do zapisów, zwłaszcza artykułu pierwszego, który definiuje, czym jest muzeum, i artykułu drugiego, który mówi, w jaki sposób muzea realizują te cele nałożone przez ustawy. Strategie muzeów są tworzone najczęściej w horyzoncie 3 do 5 lat. I jeśli chodzi o zapisy, bardzo często są to dość ogólne sformułowania. Na tyle ogólne, ja je nazywam, że mają taki charakter hasłowy i brakuje też jakby określenia sposobów mierzenia. Kiedy ten cel, który jest opisany, uznajemy za zrealizowany, tak? Czyli brak zapisów odnośnie miar sukcesu. Proces strategiczny jest procesem długotrwałym. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że o kilka miesięcy poświęcamy najczęściej na tworzenie strategii, a potem przez kilka lat na jej realizację, no bo o tym mówią te horyzonty czasowe, w jakiej perspektywie czasowej wyznaczamy cele strategiczne. Zarówno na etapie tworzenia, jak i strategii pojawiają się pewne bariery. To zestawienie pokazuje, na co moi rozmówcy zwracali najczęściej uwagę. Oczywiście ta lista barier wskazywana w literaturze jest o wiele, wiele dłuższa. Tutaj to jest efekt rozmów, jakie przeprowadziłam. Na etapie tworzenia strategii przede wszystkim to są bariery finansowe związane ze specyfiką finansowania, co w treści przejawia się przede wszystkim w formie takich zapisów, że zrealizujemy jakiś cel, na przykład coś powiększymy, na przykład kolekcję albo wyremontujemy jakiś budynek, jeżeli uda nam się pozyskać dofinansowanie. Takie warunkowe zapisywanie planów i zamierzeń w dokumencie strategicznym. Te dokumenty muzeów bardzo rzadko mają odwołanie do innych podobnych, na przykład do strategii kultury organizatorów albo jeszcze podobnych tematycznie dokumentów. To są dwie najistotniejsze rzeczy. Czyli na etapie wdrażania to, na co zwracali uwagę dyrektorzy, to przede wszystkim, że oni są odpowiedzialni oczywiście za strategię, jak i za całokształt zarządzania, ale że wśród pracowników nie mają osób, które ich tym wspierają. To też wiąże się z tym, że nie ma w sektorze kultury dużo osób, które znają zasady zarządzania, zwłaszcza zarządzania strategicznego, które mogłyby dyrektorów w tym procesie wspierać. W pojedynczych muzeach rozmawiałam z tak zwanymi koordynatorami strategii, czyli właśnie tymi osobami, które wspierają dyrektorów w tym procesie. Tutaj też zwrócę uwagę na drugą specyfikę, nie tylko muzeów, w ogóle instytucji publicznych. Teoria zarządzania mówi o tym, że nadrzędna jest strategia, natomiast struktura organizacyjna powinna być podporządkowana strategii. Ze względu na uwarunkowania prawne związane z tym, w jaki sposób są nadawane statuty i regulaminy organizacyjne, ten proces w instytucjach publicznych jest wydłużony. On wymaga zgody, akceptacji organizatora. Stąd poszukuje się w organizacjach innych metod realizacji strategii, takich, które nie wymagają zmian w strukturze organizacyjnej z tego powodu, że to jest proces wydłużony. Jakie są zatem wnioski takie o charakterze praktycznym, najpierw z perspektywy muzeów? To, na co dyrektorzy i moi rozmówcy w ogóle zwracali uwagę, to, że strategie pomagają im w planowaniu, ale w takim planowaniu długofalowym, w takiej dłuższej niż roczna perspektywie.
I pozwalają spojrzeć na muzeum nie sektorowo, albo mówimy też w zarządzaniu silosowo, tu mamy zbiory, tu mamy konserwację, a tutaj mamy kwestie finansów czy administracji, tylko w sposób całościowy, co ma też taki wymiar porządkujący. I podkreślali moi rozmówcy znaczenie, jaki ten dokument ma w komunikacji z organizatorem, o tym jeszcze za chwilkę powiem, jak również z otoczeniem, z partnerami, na przykład ze sponsorami czy depozytariuszami dziedzictwa. Istotne jest, i na to zwracali uwagę moi rozmówcy, żeby angażować w ten proces pracowników już na samym początku, czyli od momentu tworzenia strategii, a nie tylko na etapie realizacji. Podkreślali znaczenie tego dokumentu i pracy nad nim w takim wymiarze komunikacyjnym i też trochę integracyjnym zespół pracowników, jednocześnie zwracając uwagę na to, że plany i zamierzenia opisywane w strategiach często generują zmiany i te zmiany budzą w pracownikach obawę. Patrząc szerzej poza konkretne muzea, można powiedzieć tak, patrząc w takim wymiarze sektorowym. Strategie nie są dokumentem obowiązkowym, to nie wynika z żadnych przepisów prawa, chociaż wielu dyrektorów zwracało uwagę na to, że w taki miękki sposób, można powiedzieć, organizator zaleca dobrze, żeby instytucje w ogóle podległe danej gminie na przykład miały tego typu dokumenty. Zatem motywacje do tego, przesłanki do tworzenia dokumentów strategicznych są wewnątrzorganizacyjne. Najczęściej to jest inicjatywa dyrekcji, żeby podjąć się opracowania tego typu dokumentów. Strategie są traktowane jako dokumenty wewnętrzne. W czasie, kiedy prowadziłam badania na te około 30, tam 35 muzeów, jedyne 10 w jakiś sposób upubliczniło swoje strategie. Oczywiście to są muzea publiczne, w związku z tym, jeżeli zapytałam, to ten dokument został mi udostępniony. Natomiast barierą jest wiedza o tym, które muzea korzystają z narzędzi zarządzania strategicznego. W związku z tym ta wiedza dotycząca procesu strategicznego, ona w sektorze nie jest upowszechniona. Brak jest wzorców czy dobrych praktyk w tym zakresie. Różna jest też specyfika działalności muzeów, a trzeba powiedzieć, że nie ma dwóch takich samych strategii, że każda strategia powinna być dostosowana do konkretnego muzeum i sytuacji, w jakim się ono znajduje i czasie, w którym ten dokument jest tworzony. W skali sektorowej brak jest też systematycznych badań w zakresie zarządzania strategicznego. Nie prowadzi takich badań ani GUS, nie pyta w ogóle nic na ten temat, ale ani także nie pojawia się ten wątek w badaniach statystyka muzeów, no, wcześniej Narodowego Instytutu Muzealnictwa i ochrony zbiorów. Jak patrzą na strategię podległych sobie instytucji organizatorzy? Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że znają te dokumenty, a bardzo często są zapraszani już na etapie prac i tworzenia i do konsultowania zapisów. Jednak ta ich pomoc i wsparcie ma przede wszystkim charakter finansowy, czyli po prostu polega na zwiększeniu dotacji na to, żeby zadania były zapisane w strategii były realizowane. Podkreślali to zarówno moi rozmówcy w urzędach, jak i dyrektorzy, że właściwie kwestie kształtowania działalności leżą w gestii muzeum, muzea są samodzielne, w związku z tym ta pomoc, ona polega tylko na takim wsparciu finansowym. Jednocześnie dyrektorzy zwracali uwagę na to, że pomimo, że ich organizatorzy znają, akceptują oczywiście i wspierają jak mogą strategie i zapisy, te wszystkie pomysły na rozwój i funkcjonowanie danego muzeum, czasami takie doraźne potrzeby polityczne w znaczeniu polityk lokalnych, polityk kulturalnych przeważają nad tym, co jest planowane w dłuższej perspektywie czasowej. W związku z tym dochodzi w tym momencie do rozdźwięku pomiędzy tym, co się faktycznie dzieje, a tym, co zostało planowane w dłuższej perspektywie czasowej. I wreszcie na zakończenie wnioski dla praktyki, czyli to zapytałam moich rozmówców, jakimi doświadczeniami, czym chcieliby się podzielić z tymi osobami, z tymi dyrektorami, którzy chcieliby wdrożyć u siebie strategię, podjąć się procesu zarządzania strategicznego. Zwracali uwagę na następujące kwestie. Po pierwsze, po co tworzyć taki dokument? Z wielu powodów bardzo często wybrzmiewał ten dotyczący takiego refleksyjnego spojrzenia na działalność, tego, co robimy w dłuższej perspektywie czasu, czyli że strategie mogą służyć takiemu wewnętrznemu procesowi namysłu i rozwoju, nad rozwojem danego muzeum, procesu, który się odbywa w dialogu między dyrekcją a pracownikami, jeżeli ci pracownicy są od początku w ten proces zaangażowani. Rozmówcy podkreślali też, że dobra strategia to taka, która jest opracowana samodzielnie. To oczywiście nie wyklucza tego, żeby korzystać z pomocy jakichś ekspertów zewnętrznych, firm czasami, bo też są i takie, ale że ta pomoc raczej powinna dotyczyć sposobu pracy, organizacji tego procesu, a nie konkretnych zapisów. Te zapisy, pomysły na rozwój, plany, dyskusja o tym, co jest najważniejsze, no bo strategia też pokazuje jakieś priorytety w działalności, to powinno być wypracowane samodzielnie przez przedstawicieli muzeum. Strategia może mieć wymiar taki integracyjny, Wracam do tego, co mówiłam wcześniej, że ona przede wszystkim rozmawiałam z dyrektorami dużych instytucji, często wielooddziałowych. Praktyka pokazywała, że pracownicy na co dzień niekoniecznie wiedzą, co się dzieje w różnych częściach muzeum, w innych oddziałach. W związku z tym dyrektorzy zwracali uwagę na taki wymiar integracyjny, po pierwsze wymiany wiedzy, ale też angażowania się pracowników w ogóle w działalność muzeum, możliwość wypowiedzenia się, podzielenia pomysłami czy swoimi spostrzeżeniami. I to, co jest też istotne, to wiązanie tych celów strategicznych, zapisów strategii z celami operacyjnymi, czyli tym, co robi się na bieżąco. Ważne jest to, żeby nie traktować zarządzania strategicznego jako osobnego bytu, tylko dbać o to, żeby to i rozumieć te powiązania pomiędzy tym, jak codzienna praca zarówno dyrekcji, jak i pracowników przekłada się na te cele w dłuższej perspektywie czasu, ale jednocześnie w jaki sposób te wszystkie działania przekładają się na realizację misji instytucji.
I proszę o podsumowanie.
Zatem tak, dokładnie, <laughs> już jest ostatni slajd. Tutaj tylko chciałam zwrócić uwagę, że moje badanie bo miało wiele więcej wątków i też te wystąpienia, które były wcześniejsze i Państwa dyskusja poniekąd znajduje swoje odzwierciedlenie w dokumentach strategicznych. I w związku z tym tutaj jest, mogę też Państwu pokazać, znaczy te wyniki parę miesięcy temu zostały opublikowane, więc jeżeli kogoś to bardziej interesuje, to zachęcam. Natomiast ze swojej strony powiem, że te badania dla mnie się nie zakończyły. Ja je kontynuuję dalej. Nie było też czasu na to, żeby powiedzieć więcej o innych podobnych dokumentach strategicznych, jakie są tak zwane programy dyrektorskie, czyli programy funkcjonowania muzeów tworzone w kontekście konkursów na stanowiska dyrektorskie. To jest jakby kontynuacja moich badań, ale to jednocześnie jest, myślę, odpowiedź na osobne wystąpienie. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję.